Zaczynamy 150, hopa, 155, 4, 3, 2, 1, start, 150, hopa, 150, 3 plus lewy, zacisk do 2 minus. Przechodzi 3 plus prawy fit, 3 plus prawy fit w 4 minus lewy, do 3 prawy na most, 3 prawy na most, 80, 4 lewy bardzo długi, 150, hopa, 150, 3 plus lewy dłuższy, zacisk do 2, 60, 3 prawy fit, w 2 plus lewy, do 4 prawy wypuść, 4 prawy wypuść, do 2 plus prawy pod most. Przechodzi w późny, 2 plus lewy otwiera. Przechodzi w 4 lewy bardzo długi. 150. Hopa z lotną. 150.
Kapać chyba.
Tak?
Coś jest źle.